Cześć, na początku chciałam Was przeprosić za mój głos, bo jestem trochę chora i mam chrypę i wiem, że nie brzmię najlepiej.
Jest też bębenek.
Ale postanowiłam nagrać ten vlog, gdyż przed chwilą otworzyłyśmy paczkę, którą przysłał nam sklep Smyk, a w paczce mnóstwo prezentów, mnóstwo zabawek dla dziewczynek z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka.
To jest do grania.
Zresztą sami zobaczcie, co dziewczyny dostały.
O, daj.
Dostały takie laleczki. Każda dostała taką lalę, kuchnię, instrumenty muzyczne i kasę sklepową. Ślicznie dziękujemy za prezenty. A mi podczas otwierania paczki przypomniało się jedno pytanie, które kiedyś w komentarzu pod filmem zostawiła nam jedna z widzek. To już było dawno temu, chyba w grudniu. I te pytanie brzmiało, już nie pamiętam dokładnie słowo w słowo, ale mniej więcej chodziło o to, żebym napisała, jakie jest moje zdanie odnośnie prezentów. No bo dziewczynki dostają naprawdę sporo zabawek, nie tylko od nas rodziców i od rodziny, ale również właśnie od różnych firm. I prosiła mnie, żebym się ustosunkowała do tego, co o tym myślę, czy nie mam wrażenia, że dziewczyny będą z tego powodu rozpieszczone. I dlatego tak pomyślałam, że może to jest dobra okazja, żeby odpowiedzieć na to pytanie. I zrobię to opowiadając Wam o swoim dniu dziecka, o swoim dzieciństwie, jak to wyglądało, bo mimo, że to było 30 lat temu, to tak naprawdę dużo się ono nie różniło od tego dzieciństwa, które mają teraz dziewczyny. A może i tata trochę opowie? Co, tata? Bo taty dzieciństwo z kolei było troszeczkę inne, co?
<laughs> Na pewno.
Opowiesz trochę nam?
Może opowiem.
<laughs> Dobra, to może najpierw opowie mama, a później opowie tata.
Zastanowię się.
Ale zanim wam zacznę opowiadać, to najpierw sama zobaczę te prezenty. Pokażecie mamie, co dostałyście? Co tutaj macie? Kasę sklepową.
W środku jest, tatuś schował, w środku.
Mhm. Tak, tu się naciska, liczy się, tak? Ile trzeba zapłacić? O, a tu macie pieniądze. I co tu jeszcze jest, Klaruniu?
Proszę, kółeczko.
Karty są? Chodź, zapłacimy.
Pieniążki, tu są pieniążki wszystkie. Tam leżą tutaj.
Więc tak się płaci kartą.
Klarciu, co będziesz sprzedawała w sklepie?
Nie.
Bułki. I co jeszcze, Klarunia, będziesz sprzedawać? Masło?
Moje.
Mhm. I co jeszcze będziesz sprzedawała? Owoce? Dobra.
I są pieniążki.
Anielciu, a ty co tutaj masz? Pokaż mamie.
Kiki.
Cymbałki. Mhm. Grasz? To zagraj nam w laskotek na płotek.
Nie.
Mhm. A tutaj? Co tu jest? Co tutaj jest?
O, mamy.
A, bębenek.
Waki. Moje waki są tutaj w
Grzechotki, trąbka.
Tomka.
I jak to się wyjmuje ze środka? Trzeba wyjąć element, tak?
Ojej.
Ciężko, tata pomoże.
Komputer.
Proszę.
Aha, to
Wyciągniesz ze środka? Co tam mamy? Trąbkę?
Tomkę.
Co tam jeszcze jest? Grzechotka? Ile jest grzechotek? Dwie. I co jeszcze jest? Nie wiem, czy tata dobrze pamięta, ale chyba tamburyn to jest.
Nie.
<laughs>
Tata.
Podoba ci się, Anielciu?
Co, wrzucimy z powrotem do środka? Super. Tata otworzy, no pokaż. Tu jest, rozumiem, że jest kuchnia, skoro chcesz zgotować, tak?
Tak, gotowa.
Okej.
Tutaj. Gotowa cała.
Tatuś zdejmie zabezpieczenia, tak?
Tak, cała. Tutaj. Tata, tutaj jest. Dzieci bardzo. Usafi. Nie.
No, uwaga.
Usafi.
Zobaczymy, co jest w środku. Otworzysz? Sama? No. Do góry.
Usafi.
O. Tutaj trzeba podnieść.
O kurczę! Wow!
To może tak. Tata wam pomoże.
Jej. Wow. Ojej. O wow. O. Patrzcie to. O, tata,
Uuu. I naklejki są. To później Naklejamy, zobaczymy, jak to powinno być. Gdzie na obrazku jest ta naklejka? Tutaj macie obrazek. Gdzie ta naklejka pasuje?
Aha, tutaj!
Tak!
Tu!
To będzie nasza kuchenka.
Mhm.
Kuchenka! Tutaj, miła, tutaj! Dzieci mają!
No, no. Gotowe. A Klaruniu, gdzie jest twoja lalka?
Wika mówi usi!
Ona śpiewała Mrugaj, mrugaj chyba tą piosenkę.
Tam jest twoja laleczka. Przyniesiesz?
Nie, nie, no.
A twoja śpiewa, Anielko?
Nie. Tata chciała.
I tańczy.
Oh God, that's me.
Jej, ona się rusza.
Kocham moją.
<laughs>
Podoba ci się ta lala?
Ojej, kochiła.
Proszę. O, ziewa. Przytul. O, super. Zaraz otworzymy dla Anielki, dobrze?
Jaka śliczna lala, co, Usiu?
Usia, piję mleko.
Gdy patrzę na takie lalki, to zawsze zerkam na ich rozmiar.
Proszę, mleczko dla lalki.
Te mają 43 cm, czyli są większe niż gdy dziewczynki się urodziły. Niesamowite, co? Już na długość jak na długość, ale jeśli chodzi o grubość, to są chyba co najmniej dwukrotnie grubsze od dziewczynek.
Śliniaczek. Już nie pamiętam tego.
Nie pamiętasz już, jak były takie malutkie?
Nie pamiętam, ale po prostu
Tata, ja czyjem. Tata, ja czyjem.
szok.
Ciężko sobie teraz to wszystko wyobrazić, nie? Dziewczyny są zafascynowane. No nic dziwnego, bo tyle nowych zabawek dostały. Wszystkie te produkty firmy Smiki i Cool Club możecie znaleźć w sklepie Smyk, bo to właśnie od nich dostaliśmy te prezenty.
Pomarańcz, proszę, pomarańcz. Ty musimy zapłacić 10.
Usia.
Tata otwiera kasę, nabija i dostajesz paragonik, proszę.
Tutaj.
Tata jeszcze nie umie obsługiwać tej, nie wiem jak to się... O, paragonik, zakupy i pomarańcz jest twój. Co chce Usia kupić? Tu jeszcze
Tutaj.
Marchewkę Łusia chce kupić, tak?
macie jeszcze kartę.
Tu jest
Marchewkę, proszę. Marchewka 5. 5 poproszę.
Jest.
To jest 5. Proszę marchewka. Kasujemy 5. Enter. Otwiera się kasa.
Tutaj.
Tatuś chowa pieniążki.
Tutaj.
To za chwilkę coś jeszcze kupisz. I paragonik, proszę.
Ja chciałam coś.
Co byś chciała kupić?
Ja
Marchewkę, dobrze. Tak, dużo zapłaciłaś, to należą ci się dwie.
Ja chciałam lota.
<laughs> A skąd mam ci wziąć tego loda? <laughs> Dobrze. To pójdź, nabiję 20 za loda, tak, schowam pieniążki.
Marchewki mam.
Paragon masz i lód będzie odebrania w kuchni, dobrze?
O, to będzie. Będziemy udawać, że to jest lód, dobra?
Nie, nie lot. Ogórek.
A, dobrze.
Ogórek.
Sałata, dobrze. <laughs> A, tak, dobrze, lody, dobrze.
Tak. Ogórek.
<laughs> Anielka, jak mama 2 lata temu.
To jest O!
Też takie dziewczyny karmiłam, dwie na raz.
Moje pieniądze!
A trzecią jeszcze bardzo często stopą podtrzymywałam butelkę.
O, zobacz! Moje pieniądze! Super!
I co, Anielciu, najadły się już laleczki? Ale wiesz co? Wydaje mi się, że ta jeszcze się nie najadła, bo spójrz, jak ona główką kręci. Ona chyba jeszcze jest głodna. Może jeszcze jej coś ugotujesz, co?
Tutaj jest.
Tak, trzeba posolić, popieprzyć,
7,
doprawić zupkę.
6, kapi, kapi, mleka,
No, sprawdźcie, czy już jest ciepła zupka. A mleka dodajesz do zupki? To jakiś przepis własny, tak, Anielko? Przepis szefa kuchni.
nie. Taki.
Co dajesz jeść laleczkom, Klaruniu? Co pysznego ugotowałaś? Zupę pomidorową?
A kto baby dolą?
Uzawiję.
O, dziękuję Ci, laleczka, widzisz?
Jaki? To jest moje. Jak moje? Mama, Usia się tutaj. Aha, tutaj. Usia tutaj. Leki moje, jesteś leki. Usia 10. Usia 10.
Dziewczyny właśnie zmieniły miejsce zabawy, więc ja skorzystam z okazji, że jest chwila ciszy i troszkę Wam opowiem o tym moim dzieciństwie, bo tak jak Wam wcześniej wspominałam, ono było dość podobne do tego dzieciństwa, które mają teraz dziewczynki, a przynajmniej w tej kwestii, jeśli chodzi o prezenty. Ja jeszcze raz Was przepraszam za tą moją chrypę, strasznie niekomfortowo się czuję, ale muszę jakoś dam radę to opowiedzieć, a Wy może jakoś dacie radę to wysłuchać. Dobra, zacznę od początku. Zacznę od tego, że nieodłącznym elementem mojego dzieciństwa jest moja młodsza o 4 lata siostra, z którą wychowywałyśmy się w domu, w którym może nie było jakiegoś bogactwa, ale nigdy niczego nam nie brakowało. Co roku jeździliśmy z rodzicami na wakacje gdzieś w Polsce. Nie były to zagraniczne wycieczki, ale zawsze byliśmy każdego roku, czy to nad morzem, czy w górach, czy nad jeziorami. Później co roku byłam na koloniach, na wycieczkach szkolnych i w tamtym okresie nigdy w życiu do głowy by mi nie przyszło, że moich rodziców mogłoby na to nie stać. Tak samo było zresztą z zajęciami dodatkowymi, jak na przykład gimnastyka, taniec, swego czasu chodziłam też na malarstwo, czy dodatkowe lekcje języka obcego. A jeśli chodzi o zabawki, to miałyśmy ich naprawdę masę. I tu już nie chodzi o to, że kupowali nam je moi rodzice, ale dostawaliśmy też bardzo dużo prezentów od bliższej i dalszej rodziny. I naprawdę z perspektywy czasu patrząc, miałyśmy bardzo dużo tych zabawek. Myślę, że mogę też powiedzieć, że tak w 90% naszych zabawkowych zachcianek rodzice nam spełniali. Oczywiście nie kupowali tak wszystkiego bezrefleksyjnie, tylko tego, czego sobie zapragnęłyśmy, bo były te rzeczy, o których marzyłyśmy, a których nigdy nie dostałyśmy. Ale co do zasady, raczej byłyśmy w tej kwestii rozpieszczane. A mimo wszystko nie wydaje mi się, żebym wyrosła na jakąś rozkapryszoną materialistkę. Moi rodzice, mimo tego, że kupowali nam wiele, to zawsze nas uczyli tego szacunku do rzeczy, które posiadamy, do tego, że nie zawsze to, co droższe, jest lepsze. I uczyli nas też takiej skromności. Pamiętam, jak kiedyś A dokładnie to były Mikołajki, ja miałam wtedy jakieś 5-6 lat. Dostałam kredki, ale wiecie, takie super kredki, grube, okrągłe, to było coś w tamtym czasie. I ja tymi kredkami rysowałam sobie przy stole, gdy ktoś wszedł do domu. Ja myślałam, że to wszedł dziadek i ja krzyknęłam, spójrz, jakie kredki dostałam. I strasznie mi się zrobiło głupio, gdy okazało się, że to nie był dziadek, a obcy mi mężczyzna. Tak się zawstydziłam, że się pochwaliłam tymi kredkami, że się schowałam pod stół. I właściwie tak mam do dziś, że strasznie nie lubię się chwalić rzeczami materialnymi. A więc wydaje mi się, że ta duża ilość zabawek jakoś mnie nie zaburzyła, że zostały mi przekazane te właściwe wzorce. Rodzice równie dużo co prezentów dawali nam też uwagi i spędzali z nami dużo czasu. I właśnie wydaje mi się, że żeby wychować dobrego człowieka, nie potrzeba mu ograniczać tych dóbr materialnych. Jeśli kogoś stać, to czemu nie? Chciałam Wam też powiedzieć, że ja nie lubię takich skrajności, że zabawki są złe albo zabawki są wspaniałe. Oczywiście bez zabawek można się obejść, ale jeśli kogoś stać, to czemu by nie kupić tej zabawki? Zabawki też w pewien sposób rozwijają, zwłaszcza jeśli zachowamy w tym zdrowy rozsądek, jeśli będziemy z nich korzystać mądrze, to znaczy nie będziemy kupować zabawki na Dzień Dziecka dziecku po to, aby po prostu ten Dzień Dziecka odbębnić i mieć z głowy, że kupione, załatwione, Dzień Dziecka się odbył, ani też nie po to, żeby dać dziecku tą zabawkę i niech ono się nią zajmie, a my mamy święty spokój. Tylko żeby razem z dzieckiem z tej zabawki korzystać, żeby się razem z nimi bawić, żeby ta zabawka była elementem, który urozmaici nasz czas spędzony razem z dzieckiem. Zwłaszcza chodzi mi o takie dzieci małe, w wieku 2-3 lat, jak dziewczynki, bo wiadomo, starsze dzieci to już troszkę inaczej to wygląda, one się też bawią z rówieśnikami i w ogóle. Chciałam też jeszcze powiedzieć, że w przypadku takich małych dzieci ten czas spędzony z nimi jest bardzo ważny, bo zauważmy, że na przykład bardzo często jest tak, że dziecko się nudzi, mimo że jest w pokoju pełnym zabawek. Ono nie potrafi sobie samo zorganizować tego czasu. I to właśnie do rodzica należy, aby z nim spędzić ten czas, aby mu pokazać, jak danymi zabawkami można się bawić, jak z nich korzystać. Wracając jeszcze do tematu, chciałam właśnie powiedzieć, że potrzebna jest ta równowaga, żeby pamiętać, żeby nie dawać więcej dóbr materialnych niż samego siebie dziecku. Myślę, że to jest właśnie ten klucz do sukcesu, żeby nie wychować małego materialisty. I jeszcze tak podsumowując i odnosząc się do tego pytania zadanego mi przez jedną z widzek, o to, czy nie boję się, że ta duża ilość prezentów jakoś negatywnie wpłynie na dziewczynki, czy nie wyrosną na materialistki, czy nie pochłonie konsumpcjonizm, to moja odpowiedź brzmi, że Często zastanawiam się, czy ta równowaga między zabawkami, prezentami, a czasem poświęconym dzieciom nie została gdzieś zachwiana, ale trzeba obserwować swoje dziecko, trzeba patrzeć, jakie ono ma podejście do tych zabawek, jaki ma stosunek do drugiego człowieka, trzeba wpajać mu te pozytywne wartości i będzie dobrze. A przede wszystkim to dziecko uczy się poprzez naśladowanie, więc jeśli my, rodzice, mamy zdrowe podejście do tego, co posiadamy, to dziecko również będzie powielało ten wzorzec. No i myślę, że to chyba tyle już w tym temacie.
Pupu.
Puk, puk, puk. Dzień dobry. My przyszłyśmy z Łucją do sklepu. Chciałyśmy kupić... Łusia, co my chciałyśmy kupić?
Tak.
Co chciałyśmy kupić?
Bani, bani. Siemaka tutaj. Bani.
Ziemniaka poprosimy. A tu pani ekspedientka nam poleca banany. To też poprosimy banany.
Tak, banany.
I poprosimy jeszcze 2 pomidory. Pani Klara, czy pani nam da pomidory? Możemy kupić? Dobrze. Ile płacimy za to wszystko? Ile pieniążków płacimy? O, tu jeszcze pani nam próbuje wcisnąć paprykę. No dobra. W promocji jest. 6 pieniążków aż, a mam 2. Wystarczy tyle? Czy tyle jak zapłacę, to będzie dobrze?
Tak.
Super. To dziękujemy bardzo. Przyjdziemy do Was jutro na zakupy. Do widzenia. Pa, pa.